A tu mamy, słuchajcie, ciekawą sytuację. Matka zemdlała. Podczas znakowania czasami się zdarza właśnie, że matka zemdleje i leży. Ale już tutaj zespół reanimacyjny przystąpił do działania. Jak pięknie w kółeczku siedzą dookoła niej. No, pacjent trochę oszołomiony, ale już się czochra. Także jak widzicie, w pszczelim ulu nie ma L4. Nie ma L4. Zemdlejesz, to po prostu trzeba wstawać i do roboty z powrotem. Nie ma letko taka matka pszczela. Jeszcze trochę taka oszołomiona jest, bo ma na plecach teraz znaczek. Tam próbuje sobie to sczochrać. Ale teraz to do roboty trzeba wracać, jajka składać, dbać o rodzinę pszczelą.